Ja mam dzisiaj dzień kuriera, ale przed wyjazdem zamówiłam kilka potrzebnych rzeczy. Bardzo proszę.
Dzięki.
W końcu wyrobiłam się z obiadem. Zaczęłam nagrywać, później poszłam na ogródek i przepadłam. Teraz wracam na chwilę, ale zaraz znowu uciekam z dzieciakami na Wrocław. Mamy wizytę u ortodonty Janka jeszcze przed wyjazdem. No więc wyprawa nas czeka, a niestety mojego męża nie ma, więc sama muszę jechać z dzieciakami. Mamy sto kilometrów do Wrocławia, niby nic, ale A cztery jest okropna i muszę wyjechać trochę wcześniej, żeby nic się tam nie wydarzyło. Po co ja nagrywam? A ostatnio się Was pytałam o tą torebkę, czy ktoś ma i poleca. No i sobie zamówiłam. Spoko jest ten koszyk. To coś, co mam na sobie, też mi dzisiaj przyszło jeszcze z Zary i taki set, chciałam powiedzieć w poziomki, w cytryny mi przyszedł też bardzo, bardzo fajny. Livia mówi, że ja to dla niej zamówiłam. Jak będziesz chciała, to ci pożyczę, ok?
Kiedy?
Kiedy? Nie wiem, chyba jak podrośniesz jednak. Chyba trochę za duże.
Nie.
Nie?
M, N, N.